Cześć kochani, witam Was wszystkich bardzo gorąco w kolejnym filmiku na moim kanale. W sumie drugi raz nagrywam ten, ten film, dlatego że poprzedni był tak strasznie prześwietlony. Mogłabym go wgrać, ale tak naprawdę nie było, no było coś tam widać, co pokazuję, ale raczej to było takie nie za bardzo, więc nagrywam go drugi raz. Witam Was w kolejnym filmiku w haulu. Haul zbiorczy, ciuchowy, dodatkowy, kosmetyczny. Także jeśli jesteście zainteresowani, to zasiadajcie wygodnie i oglądajcie dalej. Zaczniemy od tych rzeczy kosmetycznych i pokazałam Wam w moich Get Ready oba podkłady, które teraz Wam też zaprezentuję. Kupiłam je dlatego, że tak naprawdę w, mojej, w moim pudełeczku podkładowym mam same jasne kolory. I któregoś dnia, kiedy wróciłam, byłam bardzo mocno opalona, no niestety nie miałam czego tam, nie miałam z czego wybierać, bo żadnego ciemnego koloru tam nie było takiego, wiecie, żeby naprawdę fajnie wyglądał na buzi. No musiałam się zadowolić jakimś jasnym, ale wyglądałam naprawdę jak zombie. E, także, moi drodzy, postawiłam na Efektimy Aksamitny Makeup odmładzający. Mam bardzo dużo pytań na temat tego produktu. Kwas hialuronowy, kolagen i elastyna. Ja go odkryłam dzięki jednej z Was. E, także bardzo, bardzo duże, wielkie, bardzo duże i wielkie dzięki. Ja mam w kolorze naturalnym, on jest dostępny w Rossmannie w trzech kolorach, niestety tylko w trzech kolorach, jasny, naturalny i opalony. Niestety nawet ten jasny nie jest jasny, to jest raczej taki kolor do już opalonej cery, bądź też takiej ciemniejszej, albo średniej, tak to może nazwijmy. Ja wybrałam ten naturalny, dlatego że on ma żółty pigment, także duże, duże wow. Podkład kosztuje piętnaście złotych, ma e, żółty pigment, także super, super rewelacja. E, niestety no bladzioszki nie znajdą nic dla siebie, to jest najgorszy ból, ale osoby, które są troszeczkę opalone, bądź też mają zbliżoną cerę, karnację do mnie, myślę, że znajdą tam jakiś kolor dla siebie spośród tych trzech. Cena niewielka, e, kolor przepiękny, bez różowych tonów, co mnie <laughs> najbardziej zachwyca i po prostu no, uwielbiam go, używam go praktycznie codziennie. Na zmianę z tym, który Wam teraz zaprezentuję, Essence Stay All Day do szesnastu godzin. Tak, wróciłam <laughs> do starego ulubieńca, którego Wam tu tak niezmiernie polecałam. Wiem, że Wy też byłyście zadowolone, dużo z Was kupiło, wypróbowało. Pewnie już teraz w tym czasie zmieniło, ale też byłyście zadowolone, także niezmiernie się cieszę. On jest dostępny w kilku kolorkach i kolorki są nazywane, mm, nazywane i mają też numery dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści. Ja ostatnio oglądałam test jednej tutaj z dziewczyn, które nagrywają, Pauliny, tylko teraz niku nie znam dokładnie, więc nie będę tutaj strzelać. I ona albo mieszka za granicą, albo kupiła go za granicą, bo mówiła cenę w euro. I ma, ma kolor piętnaście, creamy albo beige, albo creamy soft, coś takiego, więc podejrzewam, że jakiś nowy kolor wprowadzili, dlatego że one są dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści, a teraz jakaś piętnastka się pojawiła. Także byłabym bardzo chętna zobaczyć, bo podobno jest beżowy. Ten niestety ma troszeczkę soft beige, troszeczkę takiego tonu różowego, pigmentu różowego i to mi najbardziej nie pasuje. No ale pobiegłam po prostu, kupiłam w ciemno tak naprawdę, bo potrzebowałam czegoś ciemniejszego. Nawet się nie zastanawiałam.
Dobra, następnie, kochani, Ziaja Sensitive Antyperspirant w kremie, mój ulubiony, bardzo go lubię, bardzo Wam polecam, bardzo fajny zapach, daje mi komfort noszenia i to jest dla mnie najważniejsze. Dalej, moi drodzy, trzy produkty z Oriflame. Po pierwsze zalotka. Dlaczego nie kupiłam zalotki w Pepco? A to dlatego, moi drodzy, że niestety u mnie już ich nie ma, nad czym bardzo ubolewam. Tamte kosztowały cztery dziewięćdziesiąt dziewięć i były po prostu świetnie wyprofilowane. Ta jest ok, ale ten już jednak profil nie jest ten, nie jest taki jak tamten. Ma zapasową gumeczkę. Pierwsze użycie było takie naprawdę fajne i wow, ale już z każdym następnym ta, ten metal się bija, wbija bardzo mocno w tą gumkę, ona jest chyba taka miękka. No i troszeczkę to podkręcanie już jest takie słabsze, niezadowalające mnie. Cena dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Dalej, moi drodzy, kupiłam szminkę z serii The One, jakaś taka nowa seria, weszła kilka fajnych kolorków i postawiłam na taki pomarańcz, pomarańcz, <laughs> pomarańcz i to jest Orange Pop. Tak wygląda, przepiękna, po prostu cudowny kolor. Tak wygląda, pigmentacja jest naprawdę świetna, świetnie wygląda na ustach, ładnie się prezentuje, to jest coś takiego półmatowego, pół em, takiego em, świetlistego, błyszczącego, e, super, naprawdę pigmentacja jest świetna, nie zawiodła mnie ta szminka, ten kolor i e, jestem bardzo, bardzo zadowolona. E, I cena jest troszeczkę wysoka, bo dziewiętnaście dziewięćdziesiąt w katalogu i tam, kurczę, normalnie się czaję na jeden taki kolor em, fioletowy, delikatnie taki ciemny, wiecie. E, także na pewno, na pewno kupię. E, I ostatnią rzeczą, którą e, no też można powiedzieć kupiłam, ale ja Wam kiedyś tłumaczyłam, że w Oriflame em, są takie stopnie, pięćdziesiąt punktów to jest na przykład brąz, sto punktów to jest srebro i tak dalej, i tak dalej, i do złota, złoto nie wiem ile dokładnie, ale w każdym razie ja zdobyłam pięćdziesiąt punktów przy ostatnim zamówieniu i miałam do wyboru kilka rzeczy. E, oczywiście jedną z tych kilku rzeczy, tam były jakiś zapach damski, męski, jakieś kremy, jakieś tam zestawy e, i ja postawiłam na zapach męski Men Collection i to jest Citrus Tonic. Nie wiem, czy coś tutaj będzie widoczne w tej kamerze, bo ona, nie wiem, czy jest też prześwietlony teraz ten filmik. W każdym razie to jest takie białe opakowanie i tutaj jest narysowana tak jakby cytrynka na takim, taka bardzo, bardzo, bardzo jasne opakowanie, także może nic nie będzie widoczne. W każdym razie Marcin miał już ten zapach i naprawdę jest fajny, taki odświeżający, letni, bardzo lekki. I jeszcze w Oriflame kupiłam, ale to przy ostatnim, poprzednim zamówieniu, fajny produkt i to też chyba dostałam właśnie za dostawę, bądź też, też był dostępny, kurczę, albo zamówiłam tego, już nie pamiętam. W każdym razie taki spray odświeżający do, do stóp. Powiem Wam, że sprawdza się świetnie. Ja w ogóle mam pierwszy taki produkt. Mi, ogólnie mi się nie pocą nogi, ale są buty oczywiście takie te tańsze, które niestety same jakoś w sobie chyba pocą tą nogę. I ja sobie używam zawsze takiego tego produktu i naprawdę on świetnie, on, te nogi są takie, stopy są strasznie suche, w ogóle się nie pocą. Dodatkowo ma fajny taki odświeżający zapach. Jestem w szoku, że coś takiego działa. To jest pierwszy mój produkt, może dlatego tak wiecie, zareagowałam. Innych nie próbowałam. Ten sprawdza mi się świetnie, może kiedyś coś innego kupię. Duża tuba.
Bo tutaj jest dwieście pięćdziesiąt mililitrów, to ja nie wiem, kiedy to zużyję. Wystarczy dwa takie psiknięcia na stopę i naprawdę ta stopa się fajnie zachowuje w tych butach, nie poci się, nie ma nieprzyjemnego zapachu, także super, super, super. Jak macie jakieś takie fajne spraye do stóp, odświeżające, faktycznie działające dobrze, to dajcie mi znać, bo jestem bardzo chętna. Będąc ostatnio w Opolu, um, kupiłam rzęsy, kępki rzęs. Ja Wam mówiłam, że mm, lubię bardzo rzęsy z Donegala i te też postawiłam tym razem też na Donegala, tylko w takim um, twardszym opakowaniu. I ja akurat teraz postawiłam na short black, czyli na krótkie. Ja Wam już kiedyś mówiłam, że one są dostępne albo w miksach, albo krótkie, albo długie, albo średnie. Bardzo jestem z nich zadowolona. Myślę, że nie trzeba wydawać kroci na, na rzęsy, żeby, żeby, no po prostu, żeby sobie przykleić tam na jakąś tam imprezę. Nie trzeba płacić jakichś dużych pieniążków. Te kępki naprawdę świetnie się spisują. One nie są tak mocno tutaj przyklejone. Te Te takie kuleczki na końcu, takie wiecie, jakby nasada rzęs, o, nie jest tak mocno przyklejona, więc fajnie je odtykamy i nie niszczą się, bo ja miałam kiedyś z Essence i po prostu zmarnowałam chyba z piętnaście, bo tak były mocno przytwierdzone do, do opakowania, że po prostu no nie dało się, no nie dało się inaczej. Te są świetne, ja za nie zapłaciłam około piętnaście złotych, widziałam rzęsy w, z Golden Rose i one kosztowały dziewięć dziewięćdziesiąt, też właśnie w takich opakowaniach. Muszę koniecznie zobaczyć i spróbować je, jak będę w Opolu. I ostatnią rzeczą kosmetyczną, którą kupiłam teraz akurat niedawno na czasie, jest paletka z W siedem. Ja mówiłam V siedem, nie wiem dlaczego. W każdym razie paletka u mnie w naturze dostępna w trzech wariantach kolorystycznych. Najpierw jest taka jaśniutka, taka nude, w ogóle nie było jej, był tylko tester, później ta i następnie fioletowa. Ja nie wiem, czy jest jeszcze ich więcej, w każdym razie tyle, tyle jest u mnie. I tak, pokazałam Wam ją na Instagramie. I jedna z Was napisała, że fajna jest, ale mogłaby, mo-, pigmentacja mogłaby być lepsza. Ona kosztuje regularnie dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Ja trafiłam akurat na promocję minus czterdzieści na produkty do makijażu oczu, z tym, że maleńkimi literkami było napisane, że przy zakupie dwóch produktów. Akurat byłam z moją Sandrą, Sandra sobie liner wybrała, a ja to i ona mnie kosztowała siedemnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. I tak, ym, dzisiaj mam cienie y, i górna i dolna powieka zrobiona tą paletką. Powiem Wam szczerze, że jestem zachwycona co do um, doboru kolorystycznego, tak, jak ona wygląda, jak ona się prezentuje w sensie kolorów, tak, kolory są piękne, po prostu piękne. Ja myślę, że posiadając taką paletkę, naprawdę możemy mieć taką jedną paletkę i mamy prześliczne makijaże na co dzień, na wieczór, na dzień, na imprezy, wszystkie, po prostu wszystkie. Kolory są ślicznie dobrane, od takiego jaśniutkiego beżowego, po oczywiście jakieś złote, jakieś róże. Takie tutaj złote, e, troszeczkę z brązem mieszane, takie khaki, e, ten taki bordowy, ten taki tutaj różowo-fioletowy, czarny, srebrny, no po prostu są fantastyczne. Bardzo mi się podoba dobór, dobór kolorystyczny. One są chyba robione coś na, e, na wzór Urban Decay mm, Naked, ja mam chyba dwójkę. W każdym razie tą dwójkę oddałam mamie, bo niestety bardzo, bardzo mnie zirytowało to, że ta paletka kosztuje aż tyle pieniędzy, a tak naprawdę mnie nie zachwyciła. E, cienie takie, mm, niektóre były właśnie takie strasznie zbijające się w takie aż kuleczki. Strasznie mi się to nie podobało. Mama ją zużyła i się tam cieszy <laughs> i jest zadowolona, ale dla mnie nie, po prostu no jakoś nie byłam przekonana. E, w każdym razie ta wygląda w ten sposób i e, bardzo mi się podoba. I jeśli chodzi o pigmentację, to ja się zgodzę z tym, że, że niektóre, niektóre cienie mogłyby być lepiej napigmentowane. Na przykład właśnie ten tutaj bordowy, który, o którym Wam mówiłam. Ja dzisiaj chciałam tą kreskę na linii, na dolnej powiece rozrzeczeć tym bordowym. Niestety on jest w opakowaniu wygląda na mocny, ale on jest słaby, taki raczej błyszczący, delikatny. Ale za to cień obok, dalej cień obok, dalej cień obok są już bardzo mocno napigmentowane. Naprawdę pigmentacja jest fajna. Trochę Was przyciemnię i teraz zobaczycie. Naprawdę pigmentacja jest, yy, jest dobra. I e, o, zobaczcie, naprawdę, naprawdę fajnie się to prezentuje. Można fajne makijaże zbudować. E, One się nie utleniają, nie znikają, e, fajnie się z nimi pracuje. Oczywiście osypują się, to jest, to jest mankament, ale cienie ze Sleeka też się osypują i e, są jakimś tam fenomenem i dużo osób je poleca, uwielbia e, i posiada. Także tak, moi drodzy, taka paletka. Zrobię Wam na pewno test tej paletki. Zobaczymy, jak te cienie się spisują w akcji. Ja już robiłam kilka makijaży i powiem Wam szczerze, że naprawdę, naprawdę jestem jak na razie zadowolona. Tak jak mówię, no któreś tam mm, cienie na pewno mogłyby być bardziej napigmentowane, ale ja myślę, że to jest tak naprawdę w sumie chyba tylko ten jeden cień, który jest taki średni, ten bordowy, a tak to reszta fajnie się prezentuje. Także, e, także mam nadzieję, że będzie dobry zakup. Będziemy testować i mm, próbować. Przepiękne kolory, naprawdę. Pięknie wyglądają na oku, także super. Dobra, moi drodzy, teraz przejdziemy do dodatków. I najpierw banan, który Wam pokazywałam w ostatnim Get Ready. Ja wiem, że nie każdy z Was ogląda każdy mój filmik, dlatego go pokazuję po raz drugi. Ja go kupiłam w Kiku, bardzo Was zachęcam do zakupów w tamtym sklepie, jeśli chodzi, ja tutaj mówię pod względem dodatków do włosów, bo oczywiście tam z ciuchami nie każdy lubi taką chińszczyznę na siebie zakładać. W każdym razie dodatki do włosów są tanie, naprawdę są mega tanie. Ja za ten produkt zapłaciłam cztery złote. Szukałam go kiedyś w Karolince, w sklepie takim typowo ozdobowym do włosów i tam, tam ten banan kosztował czterdzieści złotych, więc myślę, że przebitka cenowa jest ogromna. Ja oszaleję po prostu z, z tym słońcem, chowa się i, i wychodzi, także będzie się światło zmieniało. Także zachęcam, zachęcam. Dalej, moi drodzy, ostatnio jechałam do mojej teściowej i przed, <laughs> zanim Jechaliśmy, to weszłam do Pepco, bo Aleksowi chciałam kupić um, basen. Niestety nie kupiłam, nie było żadnego, ale tak byłam w czarnej bluzce, akurat miałam chyba też ten żakiet, żakiet z Choice, jakbyście pytały. I coś mi tak brakowało, miałam duży dekolt tutaj, tak już łyso się czułam i akurat weszłam, patrzę na naszyjniki, jest fajny naszyjnik za cenę cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, więc sobie kupiłam taki prosty, zwykły, rzemykowaty ze srebrnymi dodatkami. Ja lubię srebro bardzo i taki sobie po prostu kupiłam. I później byłam za jakiś czas znowu w Pepco, osypałam sobie cienie na bluzkę białą. Drugim razem jak byłam w Pepco, kupiłam buty w takim śmiesznym kształcie. Taki, z rekinem mi się kojarzą, nie wiem dlaczego. Jakoś z rekinem. <laughs> Szare, mam ostatnio w ogóle szał ciał na szare kolory, jak widzicie tło szare, żakiet szary, buty szare. Fajne, ładnie wyglądają mi się osobiście. Dobra, tak Cię chwalę, ty spadasz. <laughs> W bardzo fajnym kształcie, ładnie wyglądają, ładnie się prezentują. dwadzieścia pięć złotych zapłaciłam. I co? I są troszeczkę, mają troszeczkę dziwne rozmiar, rozmiarówki, dlatego że czterdziestka była taka człapowata, taka naprawdę jakby miała mi za chwilę zlecieć z nogi, wszędzie tutaj za szeroka, a trzydzieści dziewięć jest strasznie takie opięte, tak jakby po prostu z dwa rozmiary mniejsze, także dziwna sprawa, no ale postawiłam na trzydzieści dziewięć w nadziei, że mi się rozbiją. I dwie ostatnie rzeczy, moi drodzy, to Cubus. Po pierwsze kupiłam, bo nie bokserkę, tylko tą taką podkoszulkę. One są w różnych kolorach. Ja postawiłam oczywiście na biel standardowo. Bardzo lubię te koszulki. One długo mi wytrzymują, troszeczkę szybko robią się takie żółte, ale to pewnie też zależy od tego, jak je pierzemy. Ale w każdym razie są naprawdę spoko, bardzo je lubię i bardzo Wam polecam w różnych kolorach. Ja mam akurat te krótsze, bo są jeszcze takie dłuższe, są też takie typowo bokserkowe i one kosztowały teraz dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. No i moi drodzy, spodnie, spodnie, które były w moim Get Ready, które tam troszeczkę źle zostawiłam, ale się poprawiłam w kolejnym i zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. W każdym razie mowa o spodniach też szarych, <laughs> widzicie wszystko w szarości. Ehm, takie przepiękne, jak zobaczyłam je na manekinie, to od razu normalnie serce mi mocniej zabiło. Kosztowały sześćdziesiąt złotych. Mankiet mają na dole i tutaj też mają mankiet, ja wzięłam w rozmiarze X S, dwie kieszenie z przodu, można je nosić jako takie spodnie typowo dresowe do jakichś takich niskich butów, też można je zestawić ze szpilkami, w zależności od oczywiście gustu, od upodobań. Ja różnie je noszę i bardzo je lubię, one są akurat po praniu i nic się na razie z nimi nie stało. Przepiękny kolor, uwielbiam ten kolor, po prostu są fantastyczne. Bardzo Wam polecam, jeśli, um, jeśli lubicie tego typu spodnie, w ogóle jeśli lubicie markę Cubus, naprawdę fajnie wykonane, tyle, że moja mama przymierzała eskę i tyle, tyle różniła się jedna nogawka od drugiej na długości. I ona jak to zakładała na sobie, tego nie widziała, ale moja mama jest z zawodu krawcową i po prostu od razu sprawdza wszystkie rzeczy i sprawdziła sobie, wiecie, krok złączyła, tutaj boki złączyła i jak przesunęłam nogawkę po nogawce, to była taka różnica, po prostu szok. Jak, jak, To, to nie ma słów, jak po prostu te sieciówki, jak te ciuchy są wykonane. Jedni gonią e, na przykład tutaj nas, youtuberki, że polecamy jakieś tam rzeczy chińskie z tych chińskich sklepów, a tak naprawdę te sieciówki w ogóle niczym, w niczym nie są lepsze od tych ciuchów. E, wszystko jest moim zdaniem, wszystko we wszystkich sklepach jest szyte na ilość, nie na jakość. Naprawdę. I, um, i widzicie, taka różnica w nogawce. Kto to w ogóle puścił? E, przecież to powinien być jakiś kontroler jakości e, przed wypuszczeniem tego, tego na rynek. To powinno być sprawdzone jakoś. Strasznie, strasznie dla mnie to po prostu jest dziwna sprawa. No ale nic, moi drodzy, nie o tym mowa. W każdym razie zakupy skończone, <laughs> filmik skończony. Tak to się prezentuje. Nie było dużo, dużo rzeczy. Trochę się rozgadałam, ale jak to ja. Nie chciałam tak, wiecie, szybko tra, ta, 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 ta lecieć, tylko tak spokojnie przejść ten, przez ten filmik. Dajcie mi znać, jak zakupy, czy miałyście któreś z tych produktów. Proszę o polecenie jakiegoś fajnego dezodorantu do stóp. Na pewno jeszcze teraz na letnie miesiące się przyda. Piszcie mi też, jak miałyście te paletki. Oczywiście o nich jest już głośno od jakiegoś czasu, ale ja zawsze jestem spóźniona. No ale co ja zrobię, że dopiero teraz się pojawiły, pojawiła szafa W siedem w mojej naturze. Zmienili w ogóle, tam jeszcze jakieś obok jedno stoisko się pojawiło, ale nie, nie kumam nazwy za bardzo. E, dobra, moi drodzy, to by było na tyle. Aha, e, zrobiłam sobie żele e, sama, odgrzebałam maszynę, czujecie to? Po prostu po tylu latach odgrzebałam maszynę. Ja miałam cały ten sprzęt, wszystko, żele, pilniczki, tipsy, kleje, utwardzacze, masz, tą lampę i tak dalej, wszystko mam. E, I sobie po prostu zrobiłam... Co zrobiłam podkład tak jakby, czyli przedłużyłam sobie moje naturalne paznokcie na szablonie i zrobiłam, i zażelowałam je tylko i wyłącznie i mam po prostu przeźroczyste te żele i maluję sobie jak chcę. Ja bym nie wytrzymała z jednym wzorkiem, bo ja kiedyś robiłam paznokcie u kosmetyczek i później sama sobie też robiłam, ja bym nie wytrzymała z jednym wzorkiem na przykład trzy cztery tygodnie, absolutnie, dlatego też zrobiłam sobie przeźroczyste i będę teraz je malowała. Taki wzorek dzisiaj zrobiłam, ale się nad nim upociłam, naprawdę, naprawdę było ciężko, ale wyszło. Nagram Wam, jeśli macie ochotę. Takie ciapki, takie jakby kleksy na paznokciach. Dajcie znać, czy macie ochotę. I tak, moi drodzy, paznokcie są, maszyna odgrzebana, urlop jest, okna są pomyte, <laughs> także wszystko jest git, wszystko fajnie. Jutro wyjeżdżam na ryby na kilka dni i później też zamierzamy gdzieś tam jeszcze pojeździć, troszeczkę pozwiedzać na urlopie. I co, moi drodzy, to by było na tyle w tym filmiku. Czekam tutaj na Wasze komentarze, czekam na Was też na Instagramie. Dajcie serduszka do moich zdjęć, jest mi bardzo miło, kiedy Was przybywa i tutaj na YouTubie subskrybentów, i tam obserwujących, i serduszek przy moich zdjęciach. Bardzo, bardzo się cieszę z każdego i ogromnie oczywiście dziękuję. Także moi mili, do zobaczenia, do usłyszenia. Mam nadzieję, że się widzimy w kolejnym buziakie.